Piłka nożna to nie tylko sport, adrenalina i wielkie emocje, które za tym idą, ale również wielki biznes. Dobrym dowodem na to są zarobki piłkarzy. Zawodnicy stopu obecnie zarabiają od kilkunastu do kilkudziesięciu milionów euro rocznie, a za 5-10 lat będzie można mówić nawet o 100 czy 200 milionach rocznie. To powoduje, że nie muszą być przesadnie oszczędni, przez co często spory procent swoich gasz przeznaczają na hazard, samochody, kobiety, używki czy imprezy. W tym odcinku poruszymy właśnie ten temat, a dokładnie przedstawię Wam kilku piłkarzy, którzy mieli wszy wszystko, a potem to stracili. Zasięgniemy też opinii Cezary który na kanale YouTube Cezary Graf mówi o tym, jak należy myśleć mądrze o swoich pieniądzach. Zaczniemy patriotycznie, ponieważ od naszego kraju. Dawid Janczek jeszcze niedawno był uważany za duży polski talent i to nie bez powodu. Dawid już za czasów młodzieńczy grał w piłkę lepiej od większości swoich rówieśników, co było spowodowane jego talentem, pokorą i ciężką pracą. Zaowocowało to podpisaniem umowy z Legią Warszawa, dla której po 18 meczach strzelił 5 bramy. Następnie w 2007 roku pojechał z reprezentacją Polski U21 na Mistrzostwa Świata w Kanadzie, gdzie był bardzo chwalony przez zagranicznych dziennikarzy. W tym samym roku przeszedł do CSK. Moskwa, co szybko okazało się błędem. Janczyk nie mógł liczyć na regularną grę, przez co zaczął pić, aby umilić sobie jakoś ten nieprzyjemny dla niego okres. Spontaniczne wypady do barów zamieniły się w regularne, ostre melanże, a co za tym idzie w alkoholizm, który towarzyszył mu aż do przerwania piłkarskiej kariery w 2012 roku. 32-latek w swojej książce Moja Spowiedź napisał, że przepił około 4 miliony złotych, a alkohol doprowadził go prawie do śmierci. Na szczęście Dawid się podniósł i teraz próbuje wrócić do normalnego życia. Drugim sportowcem, który upadł na samo dno, był znany większości kibicom Anglik George Best. Były zawodnik Manchesteru United, który zadziwiał publikę swoją grą na boisku, potrafił to również robić poza nim. Jednak zamiast koli zaliczał kolejne drinki i kliżki wysokoprocentowych alkoholi. Niestety, ale piłkarz, który zapisał się na listę największych gwiazd futbolu, zmarł w 2005 roku w szpitalu właśnie z powodu nadużycia procentowego. Według żony Besta, duży wpływ na zgon jej męża mieli jego fani, którzy mimo alkoholizmu George'a ciągle chcieli się z nim napić. To prawda, wielu oddanych Bestowi ludzi, znając jego problemy, odganiało go od alkoholu, ale zawsze znaleźli się tacy, którzy za punkt honoru stawiali sobie napić się chociaż raz z Piątym Beatlesem. Best rozegrał dla Manchester United 156 meczy, 49 razy wpisując się na listę strzelców. Dla reprezentacji Anglii natomiast wystąpił 38 razy i trafił do siatki 9-krotnie. I mean, played with great champions. I played with players, that already was wow! I played with players that I saw was a talent became wow. But the one I felt that could do it longer was and he didn't do it was Adriano when I was in Inter. That for me was when I came to Inter, the first thing I said to the president, I demand him to stay because he's the player I want to play with. Because he the way he was, he was an animal. He could shoot from every angle. Nobody could tackle him nobody could take the ball he was a pure animal but it lasted for a short time why do you think i don't know i don't know like i said 50% of everything you do is the mental part if you don't have it in your head it's difficult so in his case i enjoyed playing with him i saw him i was happy that i played with him against him so why it's a shame that it lasted so short Czas zahaczyć o zawodników spoza Europy. Tak więc pierwszym, który zostanie wymieniony, będzie Adriano. Ten brazylijski środkowy napastnik niegdyś był ostoją wielkiego na tamten czas interu Mediolan oraz był jedną z największych gwiazd Ligi Włoskiej. W Serie A wystąpił 180 razy, strzelając 77 goli, z czego aż 95% tych statystyk się w drużynie Nerazzurri. W Brazylii zagrał 48 meczów i 27 razy wpisywał się na listę strzelców. Mówiąc krótko o Adriano, miał ogromny talent, niestety wszystko zaczęło się psuć po śmierci jego ojca. Napastnik popadł w depresję, a następnie zaczął szukać lekarstwa w alkoholu Który był gwoździami do trumny dla jego kariery Pewnego dnia Adriano odebrał telefon Poinformowano go wtedy o śmierci jego ojca Byliśmy razem z nim w pokoju Odłożył słuchawkę i zaczął krzyczeć Krzyczeć w taki sposób, jakiego nikt nie jest w stanie sobie wyobrazić Do dzisiaj mam dreszcze gdy o tym pomyślę Od tego momentu nie był już tym samym człowiekiem Tak wspomina tą sytuację Zanetti Który niegdyś dzielił szatnię z Adriano w Interze Madiolan Sam Adriano opisał jak depresja popchnęła go do używek tylko ja wiem jak bardzo wtedy cierpiałem. Śmierć mojego taty utworzyła w moim sercu straszliwą pustkę. Czułem się po prostu samotny. Po jego śmierci wszystko stało się trudniejsze. Odizolowałem się od reszty zespołu. Czułem się osamotniony we włoszech, czułem smutek, miałem depresję i wtedy zacząłem naprawdę dużo pić. Tylko pod wpływem alkoholu potrafiłem czerpać radość z życia, więc zacząłem pić codziennie. Wszystko co wpadało mi w ręce: mnóstwo piwa, wino, wódkę, whisky. Przejeżdżałem kompletnie pijany na treningi. Według doniesień z 2018 roku 37-letni Brazylijczyk wrócił do slumsów, w których się wychował i stawiał swoje pierwsze piłkarskie kroki ostatnim na tej liście jest również brat Lijczyk, Ronaldinho. Mimo że jego historia upadku nie jest tak brutalna jak w przypadku poprzednich bohaterów, to na pewno warto ją wam przybliżyć. Roni pochodził z biednej rodziny. Na szczęście miał brata, który był zawodowym piłkarzem grającym między innymi we Francji. Właśnie on przeniósł swoją rodzinę wraz z młodą przyszłą ikoną futbolu do Wili z basenem, w którym umarł po jakimś czasie na zawał serca ojciec ówczesnego 8-latka. Następnie, kilka lat później, przedwcześnie karierę zakończył starszy brat Ronaldinho. Zostając menadżerem młodego utalentowanego piłkarza, Brazylijczyk zaczął swoją przygodę w piłce w gremio Porto Alegre, aby następnie, po bardzo dobrej grze, trafić w 2001 roku do Paris Saint Germain. Stamtąd w 2003 przeszedł do FC Barcelony, w której wyrobił sobie status legendy. Tam też jednak zaczęły się i jego pierwsze problemy. Ronaldinho zaczął nadmiernie imprezować, co w konsekwencji powodowało, że spóźniał się na treningi. W 2008 roku trafił do Acy Milanu, ale nie prezentował tam tak doskonałej formy, mimo że miał swoje przebłyski. Swoje ostatnie lata spędził w ojczyźnie, zahaczając jeszcze o Meksyk, a w 2015 roku przerwał karierę. Jednak dopiero w styczniu 2018 roku oficjalnie ogłosił, że zawiesza korki na kołku. Mimo że Ronaldinho wciąż trzyma się dobrze, zarówno fizycznie, jak i finansowo, to zapewne wyglądałoby to o dużo lepiej, a dokładnie przesadnie imprezowy styl życia. Wszyscy wymienieni piłkarze mogliby uniknąć tarapatów, gdyby w swoim gronie znajomych mieli taką osobę jak Cezary Graf, który zajmuje się doradztwem majątkowym i prowadzi ciekawy kanał na YouTube. Z tej strony Cezary Graf z kanału Cezary Graf. Na swoim kanale konkretnie mówię o pieniądzach. Jak je zabezpieczyć i jak je pomnożyć. W życiu realnym w Polsce 2019 najczęściej jest tak, że pieniądze z dnia na dzień trafiają do ludzi w spadku. Owszem, są też często sukcesy zawodowe, biznesowe, sportowe, artystyczne, ale tam nie dzieje się nic z dnia na dzień. Odrębna grupa ludzi to ludzie, którzy wcześniej zainwestowali w kryptowaluty. To bardzo ciekawa grupa ludzi z pieniędzmi. Ale nie samymi pieniędzmi człowiek żyje. Czym byłyby pieniądze, gdyby nie kobiety? Niczym. Dlatego na swoim kanale mówię także o kobietach. Zwykły mężczyzna jest mniej interesujący dla zwykłej kobiety od telefonu. I ten zwykły mężczyzna, który zarabia 3, 6, 9 tysięcy złotych i ciągnie ten zombie cyrk zwany ekonomią za oknem do przodu, myśli logicznie, najprawdopodobniej. I zdołał wykoncypować, że nie zostanie piłkarzem w lidze mistrzów, nie zostanie raperem za oceanu, ani multimilionerem podróżującym pomiędzy kontynentami przy pomocy odrzutowca. Więc poddał się. I pod tymi filmami często pojawiają się bardzo ciekawe dyskusje. Zapraszam! W dzisiejszym materiale to już wszystko. Dziękuję Wam, że zostaliście do końca. Nie zapomnijcie zasubskrybować zarówno mojego kanału, jak i zajrzeć do Cezarego, który bardzo mi pomógł w realizacji tego filmu. Widzimy się już w kolejnych produkcjach. Cześć!